Kochani bracia i siostry w Chrystusie Panu, oto dzisiaj, kiedy wspominamy postać świętego z Ars, święty Jan Maria Vianney, który nie był, nie należał do ludzi z wielkimi zdolnościami intelektualnymi. Święty, który jednak wybrany przez Boga, bo patrzy Bóg na serce człowieka. Nie na to, ile wiesz, ile znasz, ile posiadasz, ale patrzy na serce twoje. I wiedział o tym dobrze święty Jan Maria Vianney, który miał to wielkie pragnienie, by zostać kapłanem. Pamiętam, jak jako młodzieniec czytałem, i pewnie wielu z was, książkę Święty i Diabeł. Była to książka o nim, o jego życiu, o tym, jak z wielkim pragnieniem chciał chociaż jedną Eucharystię sprawować. Tak podobnie jak sługa Boży, kardynał Wyszyński, nasz prymas. A Pan Bóg dał mu przecież tyle, tak wiele. Kochani bracia i siostry, kiedy ilekroć mam ze sobą tę figurkę świętego Ojca, świętego Jana Maria Vianneya, spoglądam, ona przypomina mi to moje spotkanie tam w Bazylice Świętego Piotra w roku jubileuszu, kiedy to przybyły relikwie świętego Jana Maria Vianney do Bazyliki Świętego Piotra. I wtedy mogłem choć przez chwilę położyć rękę, ręce na tym wielkim relikwiarzu i prosić raz jeszcze: święty Janie Mario, który jesteś patronem nas, kapłanów, proszę, abym miał takie serce, taką miłość jak Ty. Tak, ileż on miał tej miłości, a przecież, bracia i siostry, ta miłość jego okazała się już od momentu, kiedy poszedł tam do Ars. W zasadzie został zesłany do Ars, moi drodzy, bo nikt nie myślał, no cóż on może powiedzieć? Taki słaby intelektualnie, więc wysłano go na jedną z najmniejszych parafii. Tam było może dwieście osób. I kiedy szedł do Ars, spotkał tego młodzieńca, którego pyta: pokaż mi drogę do kościoła, a ja pokażę ci drogę do nieba. I tak pokazał wielu. I do tego Ars przybywało później setki, tysiące ludzi, aby wysłuchać jego słowa, aby spotkać się ze świętym. Ze świętym, który, który kocha. Widzicie, bo świętość to właśnie to. Święty ojciec, święty Jan Maria Vianney mówił: módlcie się i Miejcie miłość, a będziecie w niebie. Miejcie miłość i módlcie się. Zobaczcie, jakby przechodzi ponad wszelkie struktury tego wszystkiego, ale mówi o tej miłości. A zobaczcie, jak szatan strasznie go poniewiera. Ileż mamy świadectw, które mówią w jego życiu, że szatan niszczył go dosłownie. To były noce bezsenne. Święty, święty Jan Maria Vianney atakowany, bo za co? Że tylu prowadził do Jezusa. Za co cię będą atakować? Jeśli wielu będziesz prowadzić do Jezusa, jeśli prowadzisz, jeśli w twojej rodzinie zaczniesz wielu naprowadzać w stronę Chrystusa. Idź, mogę ci powiedzieć, idź na ulicę, idź na plac i mów o Jezusie. Idź, a niech będzie jeden, dwie osoby, które powiedzą, ja chcę wrócić. Za niedługo będziesz musieć przyjąć i właśnie taką chłostę szatańską za każde wyprowadzone serce dla Boga. Ale święty Jan Maria Vianney mówi też o ofierze. Mówi, ofiaruj Bogu serce, a drugiemu człowiekowi miłość i uśmiech. W tym uśmiechu, tak mówił święty Jan Maria Vianney, ofiaruj uśmiech, ale nie sztuczny, nie przez zęby, tylko naturalny, że przyjmujesz go, że cieszysz się, że widzisz tego człowieka, bo on się, zobaczcie, on, gdy się uśmiechamy, otwiera się serce drugiego. Moi drodzy, jakże czasami nie musimy znać języka, nie musimy znać drugiej osoby, ale jeśli przemówi się przez uśmiech, przez dobroć, to ten człowiek już rozumie, mimo że nie mówisz jego językiem. Ale my mamy najpiękniejszy język właśnie tej dobroci miłości, bracia i siostry. Więc ofiaruj serce Bogu, ten uśmiech i dobroć drugiemu, a sobie, mówił święty Jan Maria Vianney, krzyż. A sobie ofiaruj krzyż. I będziesz miał otwarte bramy nieba. Bracia i siostry, czyli mój, ja mam ofiarować sobie cierpienie. Tak. W tym cierpieniu masz odnajdywać Jezusa Chrystusa. Ale w tym cierpieniu nie pozostaniesz sam. Ona idzie przecież, Matka Najświętsza. I ona zawsze ci dopomoże. I zawsze będzie dla ciebie pomocą w tym cierpieniu. Tak, bracia i siostry. Ktoś we Włoszech jest takie powiedzenie, że Jak masz dwie złe informacje, to wśród tych zawsze jedna znajdzie się dobra. I pamiętaj o tym, że zawsze, nawet gdybyś spotykał wszystkich wokół ciebie, którzy są nieszczerzy, którzy nie mają otwartego serca, którzy w jakiś sposób nawet wykorzystali twą ufność, to nie możesz się zamykać, bo nie są to wszyscy. Bo wśród nich zawsze jest ktoś, kto umie tak kochać jak ty. Kto pragnie takiej szczerości jak ty. Kto pragnie takiej miłości jak ty. I moi drodzy, dlatego warto, nawet warto poświęcić i to cierpienie własne ofiarować za tych, którzy jeszcze tego nie rozumieją, nie pojmują. Dzisiaj odbył się pogrzeb w moich stronach w Polsce. Widziałem przez internet księdza e, kanonika Stanisława, proboszcza w Gdowie, który zmarł i pogrzeb odbył się, a to jest w sąsiedniej parafii. No więc e, kaznodzieja podczas pogrzebu wśród wielu kapłanów zgromadzonych, było dwóch biskupów, mówi, no to już drugi z naszego rocznika. To znaczy, że my wszyscy musimy umrzeć. Na nas kolej, by stanąć przed Bogiem. Tak. Śmierć nie oszczędzi nikogo. Ani ciebie, ani mnie. Ale Pan, ale dziś słyszymy w Ewangelii, to co nieczyste wychodzi z ust człowieka. Czyli to zło wychodzi z ciebie. Pan, był, Pan Jezus karci właśnie, bo ile razy mówisz źle o innych, bo ile razy piszesz źle o innych, bo ile razy urągasz innym, stajesz się źródłem zła. Bracia i siostry, chociaż nie wiem jak, próbowałbyś powiedzieć, mam prawo, bo ja wiem, bo ja znam prawo, bo ja wszystko znam najlepiej. Pamiętaj, nie masz prawa nikogo osądzić i nikogo skrzywdzić słowem, nikogo zranić. Nie jest to łatwe, bo oczywiście jak cię obrażają, to od razu chciałbyś mu oddać. Jak cię oplują na ciebie, to chciałbyś od razu powiedzieć, nie czyń tego. A święty Jan Maria Vianney mówi, to jest krzyż. To jest krzyż dla siebie, dla ciebie. I to cię ma umocnić. I to ma mnie umocnić. Nawet gdybym na tej polskiej ziemi stanął w obliczu całkowitego odrzucenia, sponiewierania, całkowitego ukamienowania, A to ukamienowanie może przyjść jutro jeszcze większe. I to od ludzi, których by człowiek się nie spodziewał, a nawet od ludzi Kościoła. To to ukamienowanie ma mnie umocnić. Nie mogę utracić wiary i miłości, bo wtedy stałbym się niczym, nikim. I tak w twojej rodzinie, bracie i siostro. Jeżeli w twojej rodzinie właśnie tak jest, że nieraz cię kamienują, biczują twoi bliscy przyjaciele. Jeśli widzisz, że wydaje ci się, że tak już więcej tego nie wytrzymasz, pomyśl o świętym Janie Mariu Vianney. Pan Bóg patrzy na serce twoje. Jak na serce tego skromnego, pełnego miłości Jana, który szedł do Ars. Szedł nieść im Chrystusa, mówiąc: ja wam ukażę drogę do Niego. A ta jedyna droga to miłość przez cierpienie, to modlitwa, to ufność Bogu, a nie ludziom. Amen.